Królowa Kostek jest jednak nie taka martwa, na jaką mogłaby się wydawać po tym, jak siódemka pokonała ją dość niespodziewanym zagraniem, a co gorsza, okazuje się, że ta nie jest jakoś specjalnie daleko od naszej wyspy, co oznacza, że nie dość, iż czeka nas wojna z urojonym reżimem, to w dodatku ostatnia rzeczywistość ciągle stanowi dla nas ogromne zagrożenie. W tym filmie pokażę wam, gdzie dokładnie znajduje się Królowa Kostek i jeżeli jesteście zaciekawieni, to koniecznie zostańcie do końca. Poza tym parę zmian na wyspie, których to przez chorobę nie byłem w stanie wam pokazać w ostatnich tygodniach, a dzięki to którym zobaczycie, jak nasza wyspa będzie wyglądać już za parę tygodni. Jedna z nich to ta pokazująca, że siódemka już wyleciała w kosmos w poszukiwaniu rzeczy, które tam zostawiła podczas ostatniego pobytu w tej czarnej otchłani. Niestety, jak to już wiecie z poprzedniego odcinka, pierwszy start rakiety się nie udał, a więc naukowiec jeszcze raz podejmie próbę ściągnięcia technologii siódemki z czeluści kosmosu. Hej wszystkim, z tej strony Jaju. Jak słyszeliście, trochę się zmieni, jednakże pewne rzeczy pozostaną stałe i niezmienne. Mam nadzieję, że w nowy rok weszliście z dobrym nastawieniem, pozytywnym humorem, a także z kodem jajuuyt w Fortnite'owym sklepie za zakupy to, z którym dziękuję chociażby tej widocznej piątce, jak i dziękuję za noworoczne prezenty Fortnite, które od was dostałem. Jeżeli też chcecie pojawić się na odcinku, to wejdźcie na naszego Discorda i wyślijcie screeny zakupów z moim kodem. To, co się również nie zmienia w nowym roku, to tanie gry na InstantGaming, na którym to jesteście w stanie kupić gry w naprawdę atrakcyjnych cenach, a gdyby tego było mało, to jak co miesiąc organizuję dla was giveaway na dowolną grę, widolce lub pakiet Fortnite i wszystko, co musicie zrobić, to wejść do linku w opisie i tam też wpisać tytuł gry lub czegokolwiek innego dostępnego na InstantGaming, aby potem cieszyć się ewentualną wygraną. dziesięć sekund roboty, a możecie wyjść z tym naprawdę na plus, bo bywali już tacy, którzy wygrywali nawet pięć tysięcy widolców, a więc jak widzicie, opłaca się, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy! Ostatnio dowiedzieliście się chociażby, że do gry powraca urojony reżim, który to pomimo przewrotu mapy jakimś cudem przeżył i z zawiścią przekopuje się do nas ogromnymi wiertłami, co by stanowić opór rządom siódemki. Ten tajemniczy wróg znów wychylił swój łeb i dzięki plikom wiemy, że reżim pojawi się aż w pięciu nowych miejscówkach na wyspie. Zdecydowanie najgorzej przetrzymywanym przez Epic Games sekretem jest to, że wykrzywione wieże powrócą jeszcze w tym sezonie, a już na pewno w rozdziale. Nie tylko przez to, że pierwszego dnia rozdziału trzeciego wyszło, że zamarznięte bloki lodu to budynki Tilted Towers, ale również przez fakt, że na jednym z ekranów wczytywania znajduje się wieża zegarowa ze wcześniej wspomnianej miejscówki. Wykrzywione natomiast według chronologii zadań karnetu bojowego ukrytych w plikach mają zostać dodane w ciągu następnego miesiąca, wraz z tym jak pojawi się update wprowadzający zjawiska pogodowe już do gry, a wiemy na chwilę obecną, że ten ma się pojawić już za dwa tygodnie.
Przechodząc finalnie do Królowej Kostek, pewnie każdy z Was pamięta, jak potężnym była ona bytem. W zaledwie kilka tygodni od dotarcia do centrum wyspy była gotowa, aby ją całkowicie unicestwić i gdyby nie interwencja siódemki, to ta rzeczywistość zostałaby pochłonięta przez ostatnią. Dodatkowo ta jest w stanie z niczego, niczym król burzy, tworzyć pustaki i tym podobne temu cuda, co dla nas jest ogromną tragedią. Nie łudźmy się więc, że byle woda mogłaby zrobić jej krzywdę. Jedyne, do czego doprowadził przewrót wyspy, to to, że królowa straciła kontakt z ostatnią rzeczywistością, a wszystkie jej siły zostały po drugiej stronie. Event końca rozdziału drugiego to definitywnie jedna z najwspanialszych rzeczy, która przytrafiła się w Fortnite i wraz z nim dowiedzieliśmy się, że ostatnia rzeczywistość to nie tylko ogromny statek matka, to dosłownie rzeczywistość, która ma zostać ostatnią, a w niej znajdują się nieskończone siły Królowej Kostek i zgodnie z tym, co mówił Fundament, we wszechświecie istnieje jeszcze parę podobnych temu zagrożeń. Na jednym z ekranów wczytywania natomiast możemy zauważyć, że jeden z statków kostki to coś wielkości całej planety, a bataliony królowej są definitywnie niepowstrzymane. Ponadto wiemy przez pewną planetę w tle, że ostatnia rzeczywistość może znajdować się właśnie poza granicami punktu zerowego i być może jesteśmy jedynym, co się ostało ze wszechświata, dlatego królowa tak uporczywie próbuje położyć kres naszemu istnieniu. Kolejnym dowodem na to, że to jeszcze nie koniec ostatniej rzeczywistości, jest w sumie pierwsza zapowiedź rozdziału trzeciego, na której to możemy zauważyć pewien jasny punkt, daleko za horyzontem i górami. Być może jest to po prostu jakaś chmurka, jednakże niedawne znaleziska likerów pokazują, że być może jest to zapowiedź Królowej Kostek, która gdzieś tam sobie dryfuje, a ja właśnie teraz pokażę wam, gdzie się znajduje. Wyspa Battle Royale jest naprawdę bardzo ciekawa, głównie z tego względu, że wokół niej znajduje się kilka innych wysepek, które to de facto nie wiemy, do czego służą. Od strony pustynnej mamy wyspy lodowe, od strony tropikalnej mamy wyspy tropikalne, a jeżeli spojrzymy od strony zimowej, to zauważymy, że znajduje się tam ta ogromna góra, o której przed chwilą usłyszeliście. To dokładnie ta sama góra, za którą ma być jasny punkt. Jeżeli dokładnie się przyjrzycie, odlecicie trochę na lewą stronę wyspy, to zauważycie, że za tej góry rzeczywiście coś migocze, jakiś mały, jasny punkt i nie są to gwiazdy, ponieważ tych na niebie brakuje. Teraz dokładnie widzicie ten punkt, dokładnie widzicie, że coś tam jest dokładnie nad głową mojego lodowego Midasa i zaraz wam pokażę, że za dnia również tę kropkę widać. Jak obiecałem, tak też zrobię. Jeżeli się teraz odwrócicie i spojrzycie na tamtą wielką górę, to jeżeli polecicie ponownie na lewo, to zauważycie, że również będzie się tam znajdował pewien biało-żółty punkcik, który to daje sobie ręce uciąć, że jest to królowa kostek. Jeżeli teraz spojrzycie w tamtą stronę, to doskonale widzicie ten punkt. Dokładnie nad moją lotnią się on teraz znajduje. No i co? Teraz pójdźmy na tryb powtórki, aby na pewno potwierdzić, że coś jest tam za tą górą, a nie jest to tylko i wyłącznie jakaś mała chmurka.
No i okej, wziąłem jeszcze tak swoją drogą grę, którą wygrałem, żeby na pewno było, że to nie jest żaden fake, że to tylko występuje na jakimś trybie kreatywnym, laboratorium bojowym. Nie, to także możecie zauważyć na solo. Jeżeli teraz polecimy sobie na północną stronę wyspy, to jeżeli teraz się przybliżymy, to możecie zauważyć, że rzeczywiście za tą górą znajduje się taki żółty, jasny punkt. Nie wiem, jak blisko możemy go podlecieć, no ale domyślam się, że dokładnie do niego nie podlecimy, ponieważ do tego pewnie trzeba użyć pewnych e, bugów. Um, no jak teraz zauważycie, to dokładnie tam znajduje się ten żółty punkt, dokładnie za górą i ja naprawdę myślę, że to może być królowa kostek. Ponadto swoją drogą wam powiem, że twórcy Fortnite bardzo często zapowiadali właśnie w taki sposób a, jakieś rozmaite eventy, a czy to Kometa w sezonie trzecim rozdziału pierwszego, a czy to Zamek e, Lodowego Króla z sezonu siódmego rozdziału pierwszego. Bardzo często twórcy Fortnite zapowiadali właśnie w taki sposób rzeczy gdzieś daleko na mapie coś się pokazywało. No i ja myślę, że jest to zapowiedź kolejnego wątku. No i co? Myślę, że może nawet I U R może się posłużyć tutaj a, królową kostek, ażeby na przykład um, pokonać siódemkę. Być może zawrzą jakiś układ między sobą, ale kto wie.